No i siemanderko! Dzień jak co dzień. <laughs> Prawie. Dzisiaj dostałem zlecenie na wykonanie odlewu wałka z aluminium. Taki, żeby miał minimum 5 cm grubości i 5 cm wysokości. Także mam odpowiednie formy. <laughs> Całe wiadro. O, proszę bardzo. Puszki. Oczywiście puszeczki <laughs> od żarcia dla kota mojego szalonego. Trzeba tylko sprawdzić, czy te puszeczki są metalowe i można w nie odlewać aluminium. Także nie pozostaje mi nic innego, jak tylko wrzucić do tygla odpowiednie komponenty. O. Tutaj nie mogę rozbić tego. Pójdą w całości. Mnie nie przeszkadza. A tutaj podejrzewam, że też to nie będzie przeszkadzało nikomu. Także to wszystko idzie na przetop i trzeba zaspokoić zamówienie i potrzeby zamawiającego tego całego wałeczka. Także pomalutku i już jedziemy z koksem. Jak to powiadają, klient nasz pan. <laughs> No i dobra. Idę to wrzucić do piekarnika, niech się topi. Oczywiście nie będę zużywał gazu, skoro i tak <laughs> grzeję sobie warsztat. Także wykorzystam do tego celu po prostu piec od mojego centralnego ogrzewania. Także wstawiam tygielek, niech on się grzeje. Przy okazji ogrzewania garażu i warsztatu będzie topiło się aluminium. Oczywiście tutaj w miarę postępu tutaj tego całego topienia będę wyciągał ze środka Będę wyciągał ze środka tutaj te wszystkie niepotrzebne stalowe elementy, a to niech się topi. Zaraz tutaj nakładę dookoła jeszcze drzewa, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Niech się, kurczę, topi metal. Trzeba dokładnie poukładać dookoła, żeby kurczę ładnie się paliło. No i żeby zrobić temperaturę jeszcze oczywiście w tym całym piecu. A może za szybko żebym tutaj wrzucił. Może jeszcze tutaj, jeszcze jednego, tam z tamtej strony. A właściwie dobra, niech leci tu. Może tu jednak. O. Teraz zrobimy mu odpowiedni cuk. I niech się tli. I tego to przerąbać trzeba. No i dobra. Robimy odpowiedni cuk, żeby to się rozpaliło. Narąbię sobie takich mniejszych kawałeczków, poobkładam dookoła. Zaraz pokażę. No i tutaj się już ładnie tli, a ja sobie podokładam jeszcze trochę dookoła. O, drobnego drewa, żeby się ładnie wszystko i tutaj dobrze zagrzało w tym moim piecu. No i żeby się przede wszystkim mamelinium wytopiło. Zakładam do bólu. Niech się pali. No. Wpadło, no to jeszcze jednego wepchnę. O, i dobra. No i dobra. I teraz to się będzie już tam ładnie topiło. No to czekamy teraz. Także pomalutku się to wszystko tutaj mi wytapia. Wszystko to opadło na dno. Jest miejsce na nowe rzeczy. <laughs> Tak, także niech się grzeją. Niech się grzeją, niech się topią. Wrzucimy teraz jakąś pompę. O, mamy tu taką pompeczkę. Także niech idzie pompa. Niech się topi. Aluminium. Tak. Jedna rzecz. A i od razu może jeszcze tłoczek jeden. O, jak wejdzie. To się będzie akurat ładnie może i zaraz on spadnie na dno.
O. Tylko tak, żeby go... O. No i dobra. No i co? Niech się to topi, kurczę. Zamkniemy. I niech huczy. No i tak trochę można powyciągać tam ze środka tego żelastwa wszelakiego, bo trzeba ładować nowe komponenty, żeby się topiły. Byłaś. Tak, o. Że mamy tutaj taki wirnik. Niech on tutaj sobie stygnie. Tam na dnie jeszcze też widzę inne niepotrzebne żelastwa, które można by było już sobie spokojnie wyciągnąć. Nie mam odpowiednich szczypiec, ale poradzę sobie jakoś. O, i tu jest ten od tłoka. Też tutaj do popielnika niech stygnie. Tam jeszcze jakiś następny jest też od tłoka. Jakieś kółeczko metalowe. Niech sobie stygnie. A tutaj jeszcze o. To też wyciągnę, żeby mieć miejsce na kolejne elementy do przetopienia. O, tutaj taki wirnik. Też niech się studzi. No i tam jeszcze jest jeszcze jeden tłok. Wyciągnę do środka. Znaczy tłok. Tłoka już nie ma, bo się roztopił. Został tylko korbowód. A będzie dosyć sporo aluminium akurat z tego co widzę. Ale to powiadają głowy. Przybytku głowa nie boli. Byłaś do środka. O. Tu się uda. Kolejne. Tutaj aluminium jest, to z powrotem nie wchodzi. Jest o, następny. I na to miejsce jakieś o, druty jeszcze. Druty też od razu wywalę.
No i tam w środku tylko zostało pierścienie. Druty to pierścienie z tych tłoków są. No i dobra. Jak się topi, to wtedy co? Zapodam kolejnego pistona. Niech się topi. Pompa wodna też się niech topi. Sobie spadł na dno. O, dobra. No i tutaj jeszcze się zmieszczą. O, jeszcze tu wałeczek. Tutaj jeszcze mam kilka innych wałeczków, także wszystko ładujemy. Jak się przytopi, to zamówienie będzie zrealizowane. Może w 300%. Może się uda odlać ze 2-3 wałki takie, aniżeli tylko jeden. Ładujemy do oporu. Ile można. I niech się tli. Niech się topi. No i dobra. No i dobra. Niech się kurna topi. A my czekamy, aż się roztopi. No i tak jak widać, znowuż opadło. Czyli coś tam się rozpuściło. Poszło na dno. Tutaj na tym tłoku jeszcze jest aluminium, ale można coś nowego wsadzić. Może kolejną pompę, bo akurat jest na nią miejsce. I niech się topi. O, proszę bardzo, kawał aluminium ze stalą. Także nic, tylko trzeba ją tutaj zapodać i niech się topi. Na dnie już na pewno jest aluminium, chociaż nie chcę sprawdzać tego tam za bardzo. <laughs> Nie chcę tego ruszać. Ale jak mniemam, jest aluminium. <coughs> O, tutaj coś jeszcze wejdzie, także jeszcze wrzucę z jednego wałeczka, o, takiego. <laughs> Także niech się grzeje. O, niech się grzeje i niech się wytapia. Tutaj jeszcze drzewa dołożę. Ok. Żeby to mi miało to ręce i nogi. I niech się ładnie topi, topi. Ja tu zaraz jeszcze przyniosę kawałek drzewa.
Dołożę. No i tak, dołożymy jeszcze drzewa więcej, żeby to wszystko się ładnie grzało. I żeby w garażu było ciepło. Co jak co, ale nie lubię strasznie zimnego miejsca do pracy. Lubię sobie pracować w warunkach komfortowych. Drewno mam za darmo. Najczęściej są to wiatrołomy <laughs> albo jakieś inne drewno pozyskane za darmo. Także tutaj z drewnem nie ma żadnego problemu. Wprost przeciwnie. Zawsze mam zapas kilkunastu metrów sześciennych. Drewno ładnie wysezonowane. To, które tu wkładam, chyba ma coś koło 7 lat już. Także nie ma co żałować drewna. Jego jest dużo wszędzie dookoła. Jak już mówię, nawet nie będzie skąd brać, to wtedy dopiero zacznę kupować. <laughs> A na razie nie ma takiej potrzeby. No i dobra, niech się topi. No i dobra, i lejemy. Zamówienie realizujemy. <laughs> Także. No i dobra. Teraz niech stygnie. No i tak. Zostawiam to spokojnie, żeby to pomalutku wystygło, żeby żadnych później nie było niespodzianek w środku, żadnych pęknięć, żadnych rys. Także niech pomalutku niech sobie stygnie, aż do temperatury otoczenia. Także czekamy.
No i tak, zlecenie <laughs> powiedzmy zostało wykonane. Jeszcze trochę ciepłe, dlatego w rękawicach to będę robił. Najpierw tutaj to będzie niejako odpowiedzią na zamówienie. Miał być wałek 5 cm gruby i 5 wysoki. Zrobiłem trochę większy. W razie jak będą jakieś... To widać, jak ja to rozbieram w ogóle? O, teraz widać. Jak będą jakieś niedoskonałości, to będzie można ewentualnie te niedoskonałości usunąć. Ale myślę, że będzie dobrze, bo wałeczek został prawidłowo odlany. Nie był lany wodą. Ostygł sobie sam. Tutaj żadnych nie widać pęknięć. Tutaj tak samo. Od spodu. Jeszcze szczotą ruszę. O. Także tutaj też nic nie ma. Tutaj tylko taka dziurka, ale to będzie do toczenia. A tutaj z tej strony ładna. Żadnych pęknięć, nic. Także jest wałeczek. Ten jest odpowiedzią na zamówienie. Oczywiście. A ten po prostu było trochę nadmiaru i dlatego zostało to wlane. A może kiedyś taki będzie plasterek komuś potrzebny, to będzie już gotowy. Tutaj od razu też to o, wyciągnę. A ten to już będzie od razu wiadomo, że będzie do ponownego przetopu. Za dużo dziurek tu jest od spodu. Tutaj w tym nie ma takich dziurek. Aż tak, tu jest tylko takie wgłębienie, ale to myślę, że jak z 2 cm się odetnie, to będzie akurat. Także co? Filmik się podobał. Dajcie suba, dajcie palucha w górę. No i siemandero, do następnego odlewania.